Nagrywam wam dzisiaj relację tutaj z pięknego takiego miejsca nad rzeką Mienia. Siatka w wodzie się moczy, znaczy, że jest dobrze. Moim zdaniem jest bardzo dobrze. Jestem tu już czwarty dzień. Miejscówka to nie jest jakieś mega tajne miejsce, tak? Ale przez 4 dni nie widziałem tutaj praktycznie, można powiedzieć, nikogo wędkującego. To nie jest kanał żerański, że się ludzie tratują, że trzeba wstawać Bóg wie o której, żeby w ogóle znaleźć miejsce. Zobaczcie, a tutaj takim pięknym, zobaczcie, jak to jest malowniczo, ślicznie, za mną las, wszystko. I tutaj praktycznie mało wędkarzy przyjeżdża. Ludzie nie wiem, czy nie znają, czy nie wiedzą. W każdym bądź razie pokażę wam siatkę. Dzisiaj po 4 dniach nęcenia tą zanętą Ratfish płoć. To już jest tych płoci. Ja myślę, że tutaj spokojnie ze 3 kg, nawet może i lepiej. Jak na półtorej godziny to powiem wam, że jest bardzo fajnie. Rzeka piękna, malownicza, las. Zobaczcie, jak tu jest fajnie. Takie rzeczy jeszcze są na Mazowszu. Dobra, nagrywam wam akcję. Szczupak na biały z czerwonym. Były płocie, były karpiki na rzece. Teraz mam szczupaczka na biały z czerwonym. O, taki tam pistolet 45 cm. O, ładnie walczy. Jesteśmy dzisiaj nad rzeką Mienia. Po raz kolejny rzeka pełna tajemnic. No taki czterdziestaczek. O, ładny. Dzisiaj moja tajna miejscówka na rzece. O, tu wam pokażę. O, chodzi żywiec bojka na płotkę. Na razie małe śledzie. Dwie płotki straciłem, poszarpało mi te płotki. Tutaj o, spławiczek. Łowimy na zanętę Ratfish płoć. Białe, czerwone.
Falami ryby przychodzą, bo jest bardzo, bardzo dużo szczupaka. Ja może wam się uda nawet któreś branie nagrać, bo już miałem dwa brania. Co do płoci w tej rzece, no naprawdę fajnie, bo falami podchodzą 15 minut, kilka strzałów, potem cisza. Pokażę wam dzisiaj swój urobek. Jestem tam, nie wiem, około półtorej godzinki. Naprawdę fajne, grube. O, zobaczcie. O, takie ładne, grube. I są mi takie trzydziestki, nawet chyba z dwie. Także powiem wam, że całkiem fajny wynik. Czekamy może na jakiegoś większego szczupaka, bo te płotki mi poniszczyły takie śledziki 40 parę centymetrów. Może coś konkretnego też jeszcze się uda dzisiaj złapać.